Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy, moi drodzy, oczywiście niedzielnego nagrywania czas zacząć, czyli oczywiście troszeczkę do przodu sobie nagrywam, dlatego że lubię mieć wolne niedzielę. Tym bardziej, że zaraz jest dłuższy weekend. E, nie wiem, jakie macie plany, możecie napisać. Pewnie grobing e, rodzinnie zakładam. E, dobra, my jesteśmy w przeddzień wojny, na dobrą sprawę chyba już jej nie uniknę i jestem niewyposażony i może być do dupy, więc chyba mój plan nie powiódł się. No ale sprawdźmy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Pójdźmy grę. Obawiam się, że zaraz po arcyzabójstwie arcyksięcia Ferdynanda przez Gavrilo Principa polecą ultimatum wszystkie. Tu jest zakończona bitwa. Tu jest turecki front. Żołnierze się... Hej? Co wy robicie? Aha, bo wy się musicie zaraz wycofać do stolicy, bo byliście exile. O Bożeż ty mój. No tak, bo znajdzie się poza granicami kraju. Tak to działa. Chyba tak to działa. Tak mi się wydaje przynajmniej. Część wojsk już widzę, że wróciła na pozycję. Możemy zmienić jeszcze szybko coś, więc dajmy... Myślę, czy Entrenchment Speed może nie. Logistics mi się przydasz. Chyba że... Zacznijmy od Army Defense, czy... Zacznijmy od Army Defense. Najwyżej go potem zmienimy. Boję się, że Niemcy mi się trochę wpieprzą w moje linie i będę płakał. Albo Austriacy. Któraś z tych dwóch frakcji może mi się wbić w linię. Niestety nie mogę liczyć chyba na to, że wróg będzie tak nieudolny jak na pierwszej wojnie światowej, więc... Właśnie, zaczyna się. Okej. Więc dzieje się taka rzecz, że ee, Austriacy wypowiadają wojnę Serbom i my jesteśmy ich największym przyjacielem. Zatem, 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 zatem lecimy. Sturyjski. Okej, okej, okej. Więc wyciągamy to, dostajemy politykę pięćdziesiąt manpowera, dzięki. Znacząco mi to zmieniło. Eee, tak, Niemcy dostają plan Schlieffena, więc Niemcy opowiadają wojnę Belgom. My akceptujemy wezwanie do broni i belgijskie wezwanie do broni, w porządku. I teraz powinni nam zaraz przyjść z pomocą nasi sojusznicy. Eee, jeżeli wszystko wyjdzie tak, jak wyjść powinno. Pytanie, czy gdzieś atakujemy. Myślę o tym froncie, żeby fioletową armią zaatakować, czyli generałem Iwanowem, żeby tu zaatakować oraz zaatakować pomarańczową armią, czyli tobą. Tak, to wy jesteście? Nie, wy jesteście jaką armią? A, Kuropatwin. Dobra, to zaatakujemy. Może podzielmy te... Słuchajcie. Podzielmy trochę na fronty się, bo ja będę miał zaraz bałagan. New Theater. New Theater, ok. I jeszcze jest jedna fioletowa armia tutaj. Przejdziesz tutaj i wam zmienimy kolor. Na przykład na czerwony. E, dobrze, żebym mi się nie mylił. Więc to jest front. Nazwijmy ten front Niemcy. To jest mój front austriacki, czyli to jest front Austria. Okej, dobrze. I czy teraz tak, niemieckim frontem zaatakujemy. Nie na front, nie na centrum. Generałem tym zaatakujemy. Ty. Tu jest dosyć pusto. Moglibyśmy zaatakować. Spróbujmy zaatakować na całej linii. Mm, turecki front się dopiero wycofuje. Austriackim frontem ten się czuje mocny. Tu jest gorzej, więc tym zaatakujemy. A tamtym się spróbujemy obronić. Zmieńmy tempo na pewno na trzy i zobaczymy, jak będą pierwsze starcia. Belgia, Francja weszła do wojny, dobra. Tu z Niemcami jest gorzej. Zaczynamy łamać im linię. Austriakom dobrze łamiemy linię. No czym to polega, nasze łamanie ich linii? Są trochę okopani, mają trochę hard ataku, ale ja jestem z moją artylerią w stanie przebijać się przez ich śmieszny pancerz, więc w porządku. Mają niski hardness i tu mają bardzo małe wojska, więc jest jakaś szansa, że uda się przełamać. Otomani przyłączyli się do Central Powerów. To będzie oznaczało, że chyba będą znowu z nimi wojnę zaraz. Więc turecka armia niech będzie w gotowości od razu do ataku. Zobaczymy, czy Brytole zareagują. Nie możemy wezwać ich do wojny. I tutaj też. Brytole nie chcą wejść do wojny. Jest. Okej. Serbia się, Serbia się przy, Brytole się przyłączyli. Niemcy weszli do, Otomani weszli do Central Powerów. Został zabity francuski nacjonalista, tak, to jest na samym początku wojny. I Belgia też przyłączyła się do wojny wraz z Wielką Brytanią. Dobrze. To znaczy, że jest wszystko w porządku. To jest dziwnie ten układ tutaj, że te wojny nie są połączone, to chyba chodzi o peace deale, tak mi się wydaje. Żeby one wszystkie działały dobrze. Serbowie mają więcej wojsk na granicy niż Austriacy, o dziwo, patrzcie. Tu nie atakujmy, tu atakujemy delikatnie i tu zaczynamy robić pierwsze wyłomy. I o to chodzi. Jakbyśmy ich odcięli tutaj na Mazurach. Dobrze, Niemcy ci weszli do wojny, więc turecka armia rozpoczyna natarcie. Przynajmniej powinna rozpocząć. Kto tam może? Turcy powinni być teraz ostro zbici po tych wojnach bałkańskich tutejszych. A wy jesteście w jakiej frakcji? W Lidze Bałkańskiej z Grekami. Okej. Brakuje nam surowców. Tungstenu nam brakuje. U S A? Poproszę. Teraz. Wy będziecie ostatni, jeżeli chodzi o uzupełnienia. I pierwotnie ma być reinforcements w takim razie. Ciasno się robi, zaczyna się robić na froncie. Dużym natarciem atakujemy i przylecieli samolotami. Ktoś, jakiś sojusznik nasz przyszedł z samolotami. Wielka Brytania i Francja przyszły z samolotami tutaj. Dobrze. Czy tutaj ktoś puszuje? Nie, na razie nie. Na zachodzie bez zmian. Czyli ten plan Schlieffena coś im nie za bardzo chodzi, a my puszujemy w stronę Galicji. I o to chodzi. Tu jakieś natarcia się widzę, że uskuteczniają nawet.
Małe, bo małe, ale zawsze. Miło. Jakaś jednostka tu stoi? W ataku, w ataku. Ciebie bym chciał wybrać. O! Pójdźcie, spróbujcie ich odciąć. Zobaczymy, czy to się uda w ogóle. Takie odcięcie ich. Próba ich odcięcia tutaj, więc moglibyśmy wtedy uwięzić troszeczkę wojsk tutaj w regionie, ee, no powiedzmy, Mazur. O tak. Mamy bitwę morską ze Szkopami. Powinno moich więcej statków tu być. Już ja mam więcej dużo statków. Dziwne, że nie doszły jeszcze żadne. Aha, bo stoją w rezerwach, nie mogą się bić jeszcze. Tu jest coś z planami pokopane. Ale dobra, przepuszowaliśmy Niemców przynajmniej na tym odcinku frontu. To jest jakiś plus. Pokaż mi front austriacki. Cały czas się czują niepewnie w nim. Tu zaczynamy puszować. Ładnie, puszują przez Galicję. Patrzcie, nie mają za dużo wojska. Mhm, moje statki obrywają ostro po dupie. Priority medium i dajmy im, żeby się odłączali, jeżeli już. Nie mogą się przyłączyć do walki. Czy to są straty? Straciłem sto statków? Jezu, to jest jakaś ogromna bitwa morska. Wow. No dobra, to znaczy, że już po mojej flocie jest. Na to wygląda. Brytole nie przyszli z pomocą, oni chyba nie mogą wpłynąć na Bałtyk. Myślałem, że sobie poradzę z nimi na morzu, ale patrzcie, ząg. Dobra, tu realizują plany, dobrze, natarcie przebiega pomyślnie, więc wypchnęliśmy ich chyba z Mazur. To trochę jak na pierwszej wojnie światowej. Na początek Rosjanie też mieli pierwsze sukcesy. Wow, ale wieb. Dobra. Od dzisiaj main jedynka. Otrzymuję rozkaz wycofania się tu. Mhm. I suby też wycofajcie się tu. Halo? Płyną, płyną, dobrze, to płyńcie. Okej. Spadajcie i nie walczycie chyba już do końca wojny. Więc niestety ojebałem wojnę morską z Niemcami. Liczyłem, że będzie trochę łatwiej. E, poprawiono relacje z Rumunią, dobrze. E, Okej, tutaj nic nie mogę zrobić. Mogę contain Germany albo i okupować północną Persję. W porządku. To dostanę północną Persję dzięki temu. Miło. A tutaj nie ma co puszować jeszcze. Zobaczymy, jak z Austriakami pójdzie za moment. Tutaj widzę, że te fronty się robią powoli ciasne. Rozciągnijmy trochę fioletowego odcinka do takiego stopnia. I puszujcie. Powinniśmy ich stąd wypchnąć zaraz.
Na szczęście dobrze zwinęli linię, więc tam żadna jednostka im się chyba nie, nie schowała. Austriacy przerzucili tutaj trochę wojska. To może mi zluzować tu sytuację. Dokładnie. Pomarańczowi dają radę i teraz wam się trochę powinna ułatwić sytuację. Tu jest wejście w plainy, w plainy to jest w woods. Czy macie jakieś forty? To zbudowali fortów. Patrzcie, o dziwo, pobudowali się na granicy. Chociaż jedynki zbudowali wszędzie na granicy. A to szanuję. A, mogli z eventu skorzystać. Chyba Austriacy mają taki event, że mogą sobie zbudować forty jedynki, wiecie? Tak mi się wydaje. Bardzo dobrze, odcięliśmy chociaż, no dobra, jakąś prostą grymadę w e, Królewcu. Nic, dobra, wygląda to, że Mazury są nasze. A wy nie mieliście czasami wrócić po prostu do domu? A nie bić się? A, już chyba po was będzie. Dobra, po mojej eskadrze jest chyba. Brytole jakoś tutaj nie są zbyt agresywni. Liczyłem, że uda mi się naprawdę tą flotą coś zrobić. A tu Ząg. Jak wygląda turecki front? No, jakoś. Macie swoje plany. Wiecie, jak je wykonywać. Dobra, tutaj może jest moje. Tu atakują... Z czemu wy walczycie z nimi jeszcze? No, coś w Lidze Bałkańskiej. Intrygujące. Wygląda na to, że jeżeli oni się nie przyłączą do... Nie przyłączyli się do tego, do, do krajów e, centralnych, więc chyba nie będę mógł zrealizować mojego celu rosyjskiego. Dobra, jest low supplies tutaj niestety. No i to będzie mordercza górska walka. Niestety. Może czarnym jakieś potyczki mamy delikatne. No ale zobaczcie, przede wszystkim udało się zrobić jedną istotną rzecz. Wypchnęliśmy Niemców i zwinęliśmy ten front chociaż częściowo. E, zatem robimy tak, że pomarańczowa armia, usuńmy wam wasze rozkazy i wasz rozkaz będzie teraz zakładał walkę odtąd dotąd. O, dotąd. I wejście stąd tu. W ten sposób. Fioletowej armii usuńmy rozkazy. Wasz front będzie walczył odtąd dotąd. I wy macie też wejście z tej strony. Ok. A czerwona armia, czyli wy, skrócimy wam front teraz maksymalnie do tego odcinka. Usuńmy wam wasz plan ofensywny i wasz plan teraz będzie zakładał przejście tylko i wyłącznie tędy. Czyli skupimy większą siłę na krótszych odcinkach frontu. Niemcy wygląda na to, że musieli strasznie dużo wojska tu przerzucić, albo naprawdę ostro dostali po łbie. Patrzcie, tu mają masę wojska Niemcy. Niemcy wysłali tutaj bardzo dużo wojska, aż wyjątkowo dziwnie, że tak to zrobili. No aczkolwiek, no kim ja jestem, żeby to oceniać, nie? Wycofać się z ataku, przejść tędy i tu. Skoro mają dziury w froncie, to należy to wykorzystać.
Może tą wojnę zakończymy jakoś szybko, puszując stronę Berlina. Zobaczymy. No bo tutaj te plany wyglądają naprawdę fajnie. Karol pierwszy z Rumunii zginął. Okej. Tutaj zaczyna się robić źle na tym froncie. Jak wyglądają sytuacja na froncie austriackim w tej armii? Jest okej. Tutaj no jest gorzej. Nie wiem, czy nie wstrzymam zaraz natarcia, wiecie? Tego austriackiego. Puszujemy w, do Gdańska. Zaczyna robić ciasno, ale powinniśmy się przebić jednak do Gdańska, mimo wszystko. Teraz pokaż mi konstrukcję. Czy potrzebuję poprawiać? To jest Lemberg, <laughs> Lwów. A, chyba nie potrzebuję poprawiać. Działa zaczynają się robić. Bankowo potrzebujemy otworzyć nową linię tego. To już mogę wam powiedzieć w ciemno. Więc jeżeli skończycie tutaj, dobra, to zróbcie tak. I zacznijcie robić nową linię support equipmentu, żeby moje kompanie wsparcia w ogóle mogły jakkolwiek działać. Dobra, wojska się przenoszą. Z jednej strony to działa, z drugiej strony zaczynają tu mieć strasznie dużo wojska. Dobra, wstrzymajcie natarcie. Skupcie się na obronie. I zorganizujcie się troszkę. W tym czasie uderz tu, żeby ich przeciąć linię. Trochę zluzujemy tutaj sytuację. Mhm. No patrzcie, jest kilka punktów, które były słabe, więc udało się w nich znaleźć chociaż wyrwy odrobinkę. Spróbujmy zrobić takie wejście. O, o, zjadamy te ich oddziały. Jesteśmy już pod Poznaniem, zobaczcie. Wow! Ale wyrwa piękna. No to daliście się, chłopaki, zrobić trochę. Weźmy was połowę. Połowa pójdzie tu i tu i tu. Ilu was dałem? Pięciu. Dobrze, dobrze, dobrze. No zobaczycie, jak to ładnie zadziała. Jeżeli to zadziała, tak jak bym chciał. Zblokowali nas, niestety. Ale powinniśmy poradzić sobie zaraz. Mhm. To oddział od pleców chcą atakować? Nie, nie atakuj od pleców. Idź tędy. I odetnijmy ten oddział. Te, te wojska, co tutaj są, odetniemy je od morza. Tym samym zapewniając sobie troszeczkę większą dominację. No patrzcie, jak się wryliśmy tutaj. Macie przewagę, więc atakujcie. Turecki front. Dobra, no kurde, tutaj też w ogóle dostają po łbie. Jak źli. Aż, aż to dziwne. Nie spodziewałem się, że aż tak to będzie szło dobrze. Mamy trochę rezerwowych oddziałów. Ojej, jeju, jeju, to zaboli. Tu już nic nie możecie zrobić za specjalnie. No i Gdańsk zaraz będzie mój. Zatem pomarańczowa armia otrzyma ode mnie zaraz nowe oddziały, tylko ta pomarańczowa armia. Rozkazy, przepraszam. Puszowania tu.
Jak wykonacie ten rozkaz. A proszę do wykonania go przystąpić. Czyli wykonajcie sobie ten rozkaz. A jedyny, kto się zajmie teraz tym, to jest fioletowa armia. Więc go. A pomarańczowej armii usuń ten front. Dobrze. Powinny oddziały zaraz się przerzucić. O, jakiś śmieszny rosyjski jeden oddział został. I teraz pomarańczowi. Ale to zjebałem. Co ja zrobiłem? Połowę armii. Yy, select half. Załóż nową. Halo? Mm, select half. Oj, coś zepsułem. Coś zepsułem znowu. Bardzo zepsułem. dwadzieścia dwa. Jeszcze ty i ty. Od dzisiaj jesteście w tej armii. Przepraszam, to jest genera- armia pod generałem Iwanowym. Przerwałem bitwę, którą miałem wygraną. Głupota. Wszystkie dywizje do ataku. I wy tutaj do ataku. Go, go. Okej, powinno zadziałać. Dobra, Gdańsk powinien upaść. Trochę mój błąd. Na poziomie klikania. Dobra, te natarcia by warto wstrzymać. No, ten front jest średni. Więc wstrzymajmy tutaj natarcia i realizację planu. On się dobrze bronią. Wyjątkowo, patrzcie, tu prawie wojska nie ma, tutaj zobaczcie, pięć, cztery, trzy. Niemcy musieli wyrzucić tam sporo wojska i to był ich błąd. Ci się trzymają cały czas na swoim regionie. Jakoś tutaj końca nie widać. No, za to tutaj widać. I to dosyć rychły, jak na moje. Dobra. Wygląda na to, że puszujemy. I chyba Niemcy nie bronią Berlina. To jest na swój sposób dosyć zabawne. Nie będę ukrywał. Bo możliwość zjedzenia Berlina będzie w tak szybkim czasie będzie naprawdę fajną rzeczą. Weź trochę. O, Szczecin jest broniony. To nawet jakimś solidnym garnizonem z tego co widzę. Mm, dobra, ta armia atakuje. Aha, tak ten plan wygląda, rozumiem. Nie wiesz co zrobić, to wejdź tu. Jakieś wojska zawsze odetniesz. No, przynajmniej zatrzymasz. To jest też jakiś mały chociaż plusik. Tak, Niemcy jakoś dziwnie te swoje zadania realizują tutaj. To i muszę przyznać. Następnie wy. Eee, co by z wami zrobić? Ci atakują stąd. To dajmy wam tu front teraz. Tak, tylko może wam zmienimy kolor na zielony, załóżmy. Jasne.
Zielony. Dobra. Zielona armia zaatakuje tu. Dobrze. Jak to tak wygląda? O, dobrze wygląda. Więc zielona niech idzie tu i teraz czerwonej armii skrócimy zaraz front, tylko niech przejdą tu jednostki. I dopiero wtedy im skrócę front, żeby walczyli tylko na tym odcinku. I zmienimy też rozkaz wtedy. No pięknie. Pomarańczowa armia. Dostajecie rozkaz pomocniczy. Puszu na Berlin. Zapraszam. Teraz wy. Przenoszą się. Tactical Redeployment. Jak się pojawią pierwsze oddziały i dopiero wtedy skrócę front. Nie chcę robić takiej głupoty, że po prostu, wiecie, zaraz skrócę front, a będzie płacz, że coś nie działa. Bo nie ma wojska nagle. Bitwa morska, czy co? Akcja z Luksemburgu, niech będzie... A, buntownicy. Dlatego się nie spodziewałem. Słuchajcie, no zaraz wyjdzie, że Rosja sama wygra wojnę, nie? Przynajmniej z Niemcami. Ze Szczecina ich wypchnęliśmy. Kurde, no dobrze to wygląda. Czerwona armia, skróćcie front. Do takiego odcinka teraz. Usuniemy wam ten rozkaz głupi. Teraz wasz rozkaz będzie zakładał przejście tędy. Tylko i wyłącznie. Go, go. Mhm. Oddziały zaczynają się pokrywać. Jakiś rozkaz nie ma ataku. Dobra. Jak to zadziała, to będzie niesamowite. Chyba powinienem wasze fabryki zabierać, nie? Zaraz. Jeżeli tu macie jakieś fabryki, nie? Ja nie wiem, jak tutaj działa zabieranie fabryk w tej, w tej części. W ogóle jak poziomy generałów. Andralik, ósmy poziom, Trickster, czy piąty poziom, Kuropatwin, Kuropatkin, czwarty poziom z inżynierem, Iwanow czwarty, ci Austriacy mogą być wyższe, Trickster i Ranger, tak, lasy i góry. I Reinkampf Hillfightera dostał. A Turcja? Mountaineera i Trickstera dostał. Dobrze. Tu mam zapasowe oddziały. No, kurde, no. Wow. Wow. dziewięćset czternasty rok, listopad. Mokry sen niemieckich po prostu strategów. Zakończyć wojnę po prostu w dwa dni. <laughs> Ile wy macie jeszcze Niemcy tego? Dobra, chcę jeszcze trochę walczyć, ale... <laughs> Ale oflankowaliśmy Niemców, zobaczcie, jeszcze zaraz okopiemy na pozycji. To dopiero będzie kupa zabawy. Tutaj zaczynamy prowadzić natarcie. <laughs> Jesteśmy pod Berlinem, nie? A Zielona Armia będzie miała ciężki wiep. Austriackie armie? Okej, sprawdźmy natarcia.
No, nawet. Nawet to wygląda jakoś. W Karpatach już walczymy, to jest trochę problem. No, tu próbujemy się przebić przez Karpaty. To jest mordercza ofensywa. Deep Defense, dostajemy nocny atak. Zawsze miłe. To na razie się nie przydaje, nie używam tank wariantów w ogóle. Bardziej mi zależy na tym, żeby przejść przez te doktryny, żeby pójść w nowsze doktryny. Więc w zasadzie mam już maks tego, co chciałem osiągnąć. Wow. <laughs> Niesamowite, zobaczcie, jak żeśmy ten Berlin zdobyli. No okej, dostajemy nowego dowódcę. No i w takim razie Division Offense. W sumie, co ja mam się męczyć, nie? Spodziewałem się, że to będzie dużo trudniej wyglądało. Luksemburg nawet coś spuszował. Serbowie, nie, siedzą na swoich pozycjach. Wam udało się, nie, nawet wam się jednej prowincji nie udało zająć. Szanuję. Już wiem, czemu ta wojna szła tak do dupy. Idź tu. Kurde, z trzy oddziały tureckie po prostu, których nie możemy przepchnąć, naprawdę. Ile w ogóle Turcy macie wojska? Pi razy oko. Mhm. Dobra. Pewnie tyle dywizji, co ja mam tu na froncie. Tu jakaś jedna, tu druga. To szanuję. Dobra, zaczyna się robić zima, ale my już walczymy w sumie w fajnym regionie. Contain Germany. Okej, widzę, że wszyscy przyjęli nasze gwarancje. Engineer Company dwójka. Okej. No to kupujmy północną Persję, why not? Mógłbym jeszcze zrobić to i Allies by Convenience z Japonią. To jest też nie głupie. Weźmy sobie północną Persję, czemu by nie? Wow, jaki piękny tutaj zrobiliśmy sobie. Idź tu. Nie pozwól im tu wejść. A wezwali, widzę, że... Zablokujcie ich jeszcze. Tylko po to, żeby nie uciekli. Portugalia weszła do wojny. Tu oddziały się widzę, że grupują do zamknięcia ładnego kółeczka. Ile Niemcy macie żołnierzy? sto dwadzieścia. A ilu już zginęło? dwieście dziesięć, trzysta pięćdziesiąt. Mi siedemdziesiąt trzy w tym momencie zginęło. Kurde, przyjemnie. Austrii? sześćdziesiąt dwa tysiące. Gdzie jest Rosja? pięćdziesiąt sześć. A, tu jest gorzej. O, ale walczymy w górach. Więc ja jestem w zupełnie niesprzyjającym regionie dla mnie. Ja muszę wejść za góry dopiero, żeby móc w ogóle cokolwiek osiągnąć. No ale widzę, że stopniowo, stopniowo pewnie pocie i krwi zdobywamy poszczególne te wyrwy w ich liniach. Zablokuj tą armię. Żeby nie było jakichś tutaj głupich kontruderzeń. Nie macie co robić, to atakujcie.
No jak zamkniemy ten, to ładne zgrupowanie, wycinamy jednostki. Kurde, oni by mogli tak łatwo to spuszować. Zobaczcie, przecież nie ma wojska. Czemu oni nie puszują? A Brytole? Gdzie jest wasza armia? Tu, okej, dobra. Z tej strony jeszcze puszują Otomanów. Mogliby wysłać do mnie wojsko, ja na pewno bym je wykorzystał. Eee, Logistics Company. Czy to? Obydwie są przydatne. Kurde, te jednostki naprawdę dają radę. Myślałem, że będzie dużo gorzej. A raczej nawet widzę, że dostają doświadczenia, czyli nie ginie ich aż tak dużo. Kurde. Nie spodziewałem się, że aż takim, takim przemyślanym, kurde, dowódcą jestem, przemyślnym dowódcą jestem. Nie wydaje, nie wydawało mi się, że ja robiłem jakiś wyjątkowo dobry plan tutaj do ataku czy coś. To nie był jakiś super plan, zwykły. Recon dwójka, dobrze, to miło. Eee, I jeszcze to potrzebujemy. Chyba że oni są wyjątkowo jakoś do tyłu na teku albo na kompozycji armii, to mi się nie zdziwił. Czasami dostają, komputer dostaje czasami takie biedne kompozycje armii, że się ciężko nieraz dziwić, nie? Wejdź tutaj, jak dziury zostawiacie, to aż głupio mi nie wykorzystać, nie? Tu się zaczyna robić źle, bo jest zima. No dobra, no to zgrupowanko powinno nam zaraz spaść. Są na low supply, no ja też, ale ja jestem na dużo mniejszym low supply. Okej. Close quarter defense, close combat storm, mam ranger, trickster, engineer, wyższy poziom niż ty. Okej. Okay. Idź do Rostoku. To jest kolejny duży port, z którego ich możemy wypchnąć. Zaraz nie będą mieli baz na flotę, będą musieli uciec tutaj, a wtedy są w zasięgu brytyjskich statków. O czym trochę mi zależy. Głupio, że tą flotę zostawiłem tam na przodzie, nie? To taka trochę głupi błąd z mojej strony. Tu też są niestety góry w tym Sudetlandzie. Uch, tu jaka mordownia jest. To jest wolne? Weź im połówkę. Chodź tutaj. Serio? Komputer takie dziury zostawia? To aż dziwne. No, już widzę, że mi żona mówi, że już jest jedzenie. Zaraz kończę odcinek, słuchajcie. No, jeszcze dwie minutki i kończę. Akurat dobrze, dobre, dobrą nagrodę będę miał za rozgromienie armii austro-niemieckich. W takim razie. Wiecie co? A wy jesteście na ofensywnym, dobrze. Dlatego tak się rozciągają z tymi liniami tutaj. No to puszujcie, nie? W sensie chyba to robią, tak. Dokładnie to robią. Pff. No to bardzo jestem zadowolony. Zobaczcie. Wcięliśmy się im w, w ich front. No idź tu. <laughs> Co za głupota.
Patrzcie, przebiliśmy się przez góry, które oni zostawili jak jelenie ostatnie. W tym momencie tracą w ogóle tutaj masakrycznie inicjatywę i bo ich po prostu obeszliśmy jak dzieci. Weź wycofaj tego żołnierza i chodź tutaj. <laughs> Jak to samo zadziała tutaj, to ja zaraz wyjdę z gór. Jakieś ukryte przejścia górskie widzę, że znają moi rosyjscy żołnierze. No to szanuję. No co się stało z Czerwoną Armią? Gdzie jest cała tutaj? A tutaj walczą. Na jednym odcinku praktycznie. O, Brytole wysłali swoje armored recony do mnie. Widzę, że tutaj przysłali wojsko. Dobra, słuchajcie, jesteśmy za Berlinem. No, nie za Berlinem, przy Berlinie, powiedzmy. Okej, wchodzimy w, w centrum Niemiec. No i wygląda na to, że ta wojna nie potrwa długo, więc no, miło, miło. Ja byłem Ignacy, byliście wy, a to, moi drodzy, było Hearts of Iron cztery. Widzimy się w przyszłych materiałach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.